Dzień dobry, Marta Śliwińska. Witam w programie TOP Podlaskie, w którym będziemy pokazywać wszystko to, co u nas na Podlasiu najlepsze i rozmawiać z najciekawszymi ludźmi z naszego regionu. Dziś w studio Podlaskie24 gościmy Michała Ciruka, białostockiego rapera, autora tekstów, poetę, malarza i grafika.
Dzień dobry. No tak, zgadza się, w większości z tych rzeczy jestem bardziej lub mniej czynny. Jakby określenie mnie poetą to też jest dosyć, dosyć duże słowo. No ale te próby poetyckie, teksty hip-hopowe też można gdzieś tam podpiąć pod tą poezję, więc wszystko się zgadza.
Michał, nie będę ukrywać, że jednym z takich głównych powodów naszego spotkania są jeszcze ciepłe pocztówki z miasta B, część druga.
Mhm.
I zarówno ta pierwsza część, jak i ta druga to takie albumy bardzo białostockie. Czy to jest forma muzycznego zaproszenia do muzycznego spaceru po Białymstoku?
Na pewno tak. Gdzieś tam już od kilku lat chodził za mną pomysł, żeby oddać taki swoisty hołd dla naszego miasta i zrobić płytę wyłącznie skoncentrowaną na tutejszych klimatach. I parę lat temu, bodaj 4, natrafiłem na taką informację w internecie, że jest możliwość uzyskania stypendium artystycznego dla młodych twórców. I właśnie wtedy zwietrzyłem tą furtkę, że może to jest ta okazja, żeby zrobić taką płytę. No i tak powstała pierwsza część, udało mi się, miasto mi zaufało, więc pocztówki powstały.
Chodzę po centrum, schowany w kaptur, obserwuję miasto. Staję się Białymstokiem, małym krokiem w inny wymiar paszport. Michał Ciruk znów po cichu ściera najki. Gdzie była wodopojka, sienny rynek i hanajki. Mijam stary gryf, stary loft i Odeon. Białoruski grajek na Suraskiej dzierży akordeon. Lubię poczciwy central, to PRL-u relikt. Tu pracowała pani z wąsem, wszyscy ją widzieli. Pamiętam puste schody, za rękę brałem matkę. Kto nie bał się upiornych stopni na dworcową kładkę. Gładko wracam, wydeptuję znane dróżki. Białostoczanki spacerują po rynku Kościuszki. Nie wyrwę tych anielic dziś, bo co im dam w podarku? W dodatku wyglądam jak ten pies Kawelin z parku. Szukam kartki i ołówka, pisać chcę. Pierwsza pocztówka z miasta B.
Wysyłam pokój z Białegostoku do ludzi wokół, miasto B.
No i siłą rzeczy pociągnąłem temat, bo jednak w 6 utworach na pierwszej epce nie udało się jakby zamknąć wszystkich interesujących tematów. Także tak, doczekaliśmy się drugiej części. Również dziękuję władzom, że mi zaufały. No i mam w planie trylogię, także przed nami jeszcze trzecia część za jakiś czas.
Tak, Michał, czy ta druga płyta różni się czymś?
Na pewno się różni, jeżeli chodzi o warstwę muzyczną, bo przy pierwszej części osobą odpowiedzialną za muzykę był wyłącznie Marek Kubik, natomiast przy części drugiej już zaprosiłem różnych producentów do współpracy.
Może w samym wydźwięku album jest bardziej taki hip-hopowy, jeżeli chodzi o te bity. Nie jest tak piosenkowy, tak bym rzekł, jak w przypadku pierwszej części. A jeżeli idzie o tematykę, no to jest na pewno podobny, bo wszystko jest o naszym mieście, o ludziach związanych z naszym miastem, o legendach jakichś, o ciekawych miejscach, także to się nie zmieniło, tylko bardziej właśnie muzyka.
No właśnie, Michał, bo twoje utwory są przepełnione i miejscami, i historiami, i ludźmi, którzy tak naprawdę budują klimat tego naszego miasta.
Mhm. Tak.
I jak tak słucham tych wszystkich utworów, to wydaje mi się, że tak naprawdę niewiele znamy tych historii, a mam wrażenie, że ty znasz ich więcej niż my.
Mhm.
I czy ty jesteś tą kopalnią tej wiedzy, czy w jakiś sposób znajdujesz?
Bardzo, bardzo miło, że tak jestem postrzegany jako kopalnia wiedzy, ale to nie jest tak. Ja tak naprawdę dzięki pracy nad pocztówkami sam się uczę wielu rzeczy, zgłębiam tematy, słucham ludzi, czasami ktoś mi podsunie pomysł, także nie jestem jakimś kompendium wiedzy o Białymstoku, ale z każdą chwilą jakby mam tej wiedzy coraz więcej i cieszę się, że mogę się podzielić, no bo akurat w przypadku kawałku o Andrzejku na przykład, który jeździł autobusami, no to jest to postać, którą kojarzy większość z nas i spora część osób natknęła się na tego człowieka. Ja też miałem okazję się spotkać parę razy, zamienić parę słów. Ale już na przykład jeżeli chodzi o Zenka Borowskiego, harcerza, który zginął mając 13 lat, bo ratował polskie książki i chciał gdzieś tam powiększyć swoją szczupłą biblioteczkę.
Zawiszak rodem z Białegostoku, ma 13 lat, w sercu miłość do przygód i książek. Jak zdobyć jedną z nich, jakie ryzyko się wiąże? Za oknem wojna straszna, jak pusta biblioteka w czasie, gdy skrawki wiedzy chłoniesz na tajnych kompletach, w czasie zakazanych lektur, gdy cenzura
To już nie jest tak znana historia i no i fajnie, że można to nagłośnić. Oczywiście sam film o Zenku też jest dobrą lekcją historii. No, dodatkowo kawałek też pewnie robi robotę i więcej osób może się zapoznać z tą historią o Zenku.
Czy to był trudny utwór dla ciebie?
Jeżeli chodzi o napisanie, tak, jak najbardziej, bo gdzieś tam przeniesienie się w czasy wojenne, wczucie się w postać tego chłopca, to jednak wymaga sporo czasu i gdzieś tam natchnienia, którego nie przychodzi zawsze na zawołanie. Także niewątpliwie to był kawałek, nad którym pracowałem najdłużej, jeżeli chodzi o pocztówki z miasta B, część druga. Ale wydaje mi się, że wyszło dobrze. Takim największym komplementem było Było właśnie pochlebstwo ze strony kolegi Zenka, który był obecny na premierze drugich pocztówek i który właśnie tam gdzieś skomplementował, pochwalił i nawet <laughs> jak rapowaliśmy na scenie już pod koniec, to wstał i z pierwszego rzędu: panowie rapierzy, to do was ta scena należy. I to tak się zrobiło ciepło na sercu, fajnie, że się spodobało, także utwór był trudny do zrobienia, ale wartościowa rzecz, myślę, wyszła.
No właśnie, bo wracając jeszcze do tych małych historii. Znamy też wielu białostoczan, znamy, nie znamy, mijamy bardzo często osoby, które po prostu mijamy i niekoniecznie znamy ich historię.
Mhm. Tak.
I tutaj chciałam powrócić, bo sam już o tym wspomniałeś, utwór o Andrzejku, który jeździł białostocką komunikacją miejską.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
I też tak naprawdę sama nie wiedziałam o tym, że on miał wybitnych rodziców. Pan Stanisław Bukowski, architekt, i mama Placyda, wybitna malarka.
Tak, tak. Mhm. Zgadza się. Faktycznie, ja też jakby ta wiedza nie była dla mnie oczywista od początku. Swego czasu Ania Łuszyńska podpowiedziała mi właśnie, że no, to Andrzejek to nie tylko on, ale właśnie jego utalentowani rodzice.
Siwy uśmiechnięty pan w podróży MPK-iem. Jedzie jak król i rozmawia z kierowcą lub robi zapiski i się kłania wszystkim głośno. Jedzie Andrzejek na ostatnim siedzeniu, krzyczy ajba, ajba i klaszcze w ręce.
Tak, śpiewasz o białostockich uliczkach, ulicach, większych, mniejszych, o białoruskim grajku z Suraskiej, o stawach marczukowskich, o białostockich ryneczkach, Kawaleryjska, Jurowiecka.
Mhm. Tak. Też.
Czy to jest jakiś sposób, forma zaklinania czasu tego, co gdzieś tam ucieka, co odchodzi?
Mhm. Myślę, że w jakimś stopniu na pewno. Wspomniałaś o tych uliczkach. Bardzo lubię spacery właśnie Młynową, gdzieś tam Mohylowską, Żółtą. To jest klimat niepowtarzalny, tak właśnie tam ten czas się trochę zatrzymał i trochę smutno, że tych starych domów, studni, tych okolic pachnących wilgocią, tego mikroklimatu jest coraz mniej. No ale chociaż w swoich utworach mogę to utrwalić i jakoś zapisać w pamięci.
A śpiewna mowa wyssana z mlekiem matki, podlaskie pogwarki.
<laughs>
Chciałam zapytać, czy śledzikujesz i zaciągasz z dumą?
Tak. Jak najbardziej. Teraz staram się pilnować trochę, ale jakiś czas temu byłem gościem w radiu u takiego swojego znajomego i już przez cały czas powtarzałem dla i zaciągałem wcale niespecjalnie. On myślał, że to taka kreacja z mojej strony, a ja no, faktycznie popełniam te błędy, ale jakby nie wstydzę się tego za bardzo i ta mowa śpiewna, to śledzikowanie, no to nie jest powód do wstydu. Niektórzy wnoszą właśnie swoje dialekty i jakieś prywatne slangi na piedestał, także my też nie powinniśmy się tego Jakby wstydzić i czasami jak gdzieś jadę na koncert w Polskę i są koledzy po fachu, raperzy, którzy właśnie gdzieś tam się naigrywują leciutko, ale to zawsze jest w takiej formie przyjaznej.
Michał, kiszka, babka, placki, kartacz, kto nie pije, ten jest partacz.
Ten partacz, tak.
Chciałam nawiązać właśnie i zapytać, zadać trudne pytanie, to samogonka czy berbelucha?
Samogonka jakby jest jednym z moich ulubionych trunków i gdzieś tam sobie pozwalam, jak jestem na takiej swojskiej imprezce.
Samogonka, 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 nalej ją. Samogonka, 50, daj kielonka, nalej ją.
No i właśnie bardziej do tego takie przekąski jak kiszka ziemniaczana czy właśnie kartacze. Ktoś tam się przyczepił, że w tekście też pada dewola i że tam ten, że po co tak wsadzałem to do jednego gara, ale no jednak takie potrawy na jakichś weselach też się pojawiają. Także swojskie jadło i samogonka jak najbardziej. Berbeluchę nie, nie, nie. Nie.
Czyli swojskie podlaskie klimaty, tak? I smaki.
Tak, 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 lubię.
Michał, a gdybyś miał powiedzieć, czym jest dla Ciebie Białystok? Białystok, Podlasie.
Mhm. Takie szerokie pytanie <laughs> tak naprawdę. No na pewno jest moim domem, jest miejscem, z którym jestem związany emocjonalnie. Muszę zaznaczyć też, że bardzo lubię podróżować i wyjeżdżać z miasta. Gdzieś tam ostatnio miałem bardzo fajne wakacje w zeszłym roku. Pojechaliśmy z dziewczyną na taką podróż po Europie, więc w dużej mierze podróżowaliśmy autostopem. No i było naprawdę super, no, wyjątkowe przeżycie. Ale jednak jak się wraca do tego miasta i już jakby przekracza się te mury miasta, no to no, serce gdzieś tam się robi właśnie cieplej i lubię to miasto, mimo że często mnie wkurza, jakieś tam niektóre rzeczy mi nie pasują, ale nie zamieniłbym tego na inne żadne.
No właśnie, powiedziałeś wkurza, ale chyba też i inspiruje, prawda?
Tak, jak najbardziej. Zresztą te rzeczy, które wkurzają, też potrafią być inspirujące. Także tak, tematów na kawałki jest sporo. Tym bardziej, że na co dzień chodzę sporo po ulicach, bo pracuję z bezdomnymi, gdzieś tam siłą rzeczy sporo spaceruję. Także obserwuję Białystok, to jak się zmienia, jak się rozrasta, jak gdzieś te stare domy są wypierane przez nowoczesne budownictwo. No też dużo rozmawiam z ludźmi, lubię ze starszymi osobami porozmawiać i dowiedzieć się czegoś nowego o naszym mieście, także jak najbardziej jest inspirujące. Śledzę też z grubsza to, co się dzieje w sporcie naszym lokalnym, nie, że tam jestem mega znawcą, ale trochę się interesuję. Także no, staram się być dumnym białostoczaninem.
No i to słychać w Twoich utworach. A do kogo tak najbardziej kierujesz te swoje kawałki?
Mhm. Znaczy tak, jeżeli chodzi o pocztówkowe numery, no to Oczywiste jest, że to są kawałki dla Białostocza, no ale tu bym nie rozgraniczał, że są kierowane do małolatów albo do osób starszych. To myślę, że są na tyle uniwersalne, że osoba starsza znajdzie coś dla siebie, młodsza też. Na pewno sama forma, bo jest to rapowane, no to gdzieś to młodsze grono trochę jest bardziej zainteresowane. Ale miałem parę sytuacji takich, że ktoś do mnie się odzywał na Facebooku, gdzie wymienialiśmy się numerami telefonów i byłem przekonany, że umawiam się z kimś młodym, bo ktoś chciał kupić płytę, a to były na przykład dwie panie takie około 60-letnie, które po prostu bardzo chciały mieć płytę, bo podobały się, gdzieś tam usłyszały. I takich sytuacji było więcej, więc no jest to bardzo miłe. Na koncercie też ostatnim premierowym było sporo osób w wieku moich rodziców, czy nawet dziadków, więc są w miarę uniwersalne, powiedzieć.
No właśnie. A jak reakcje? Czy spotykasz się, czy rozmawiasz, czy może ktoś pisze i jak ludzie w ogóle reagują na twój album?
Mhm. Mhm.
Pierwszy i drugi.
Mhm. To znaczy na pierwszy bardzo fajnie to wszystko zostało przyjęte i spotykałem się raczej z pochlebnymi opiniami. To jedynym takim zarzutem, jaki do pierwszej części i do drugiej jest to, że album jest za krótki. No ale ja tak od początku planowałem, żeby to było właśnie 6 numerów, same konkrety, żeby tego nie rozciągać, nie robić zapychaczy żadnych. I to był taki zarzut. Drugi album jakby na razie w internecie jest tylko jeden kawałek, więc nie wszyscy jeszcze się zapoznali, ale sukcesywnie będę wrzucał gdzieś na YouTube'a kolejne utwory, więc może ten feedback będzie większy niedługo.
A Michał, gdzie można dostać twoją płytę?
Mhm. Można bezpośrednio ode mnie, pisząc na maila cirson1983@gmail.com i wtedy jakoś już się zgadamy i po prostu będzie można ten album nabyć.
Dobrze, bo pytałam o pocztówki. A co poza pocztówkami muzycznego u ciebie się dzieje?
Mhm. O, dzieje się sporo, to znaczy teraz jakby jestem na takim etapie, że trochę łapię oddechu po tych drugich pocztówkach, ale na przykład w zasadzie gotowy album o nazwie Poza Czasem, czyli produkcja z Markiem Kubikiem, też czeka tak naprawdę na wydanie. Zrobiliśmy dosyć ambitny materiał, ponieważ jeżeli chodzi o muzykę, to wszystko jest oparte o elektronikę z lat 80., 90. Ja rapuję teksty science fiction trochę, także nie jest to coś, z czego młodzież słucha dzisiaj najczęściej i tak zastanawiamy się, jak to wydać, bo bardzo byśmy chcieli, dużo pracy włożyliśmy, tylko czekamy na odpowiedni moment i zobaczymy. Także to na pewno. Gdzieś tam już piszę kolejne wersy, bo długo nie mogę wytrzymać bez tworzenia i coś tam powoli powstaje, ale tak jak mówię, teraz album Poza Czasem jest jakby na pierwszym miejscu po pocztówkach.
Michał, w takim razie dziękuję Ci bardzo za rozmowę i czekamy na kolejne pocztówki i kolejne Twoje muzyczne przygody.
Dziękuję również. Okej. Dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo.